Witajcie! Odebrałem paczuszkę i się zastanawiam, co to jest. Prawdopodobnie to może być Tabasco Buffalo, które zamówiłem z 2 miesiące temu, ale jeśli to jest to, to ojciec będzie miał prezent, bo jak widzieliście w poprzednim filmie, kupiłem tą wielką butlę 3,8 litra, 1 galon. Bardzo się opłacało, bo w promocji za 280 zł plus 80 dostawa do drzwi lub 60 do punktu odbioru przesyłek, a za takie małe buteleczki, zresztą zobaczmy, czy jest tutaj przeciętnie z oprawą celną, tak, bo to spoza Unii, wychodzi około stówy. Porządnie zapieczętowane i dokładnie jest to Tabasco, a nawet są to dwie butelki Tabasco. Także na razie to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.